No to jeśli chodzi o praktyki we Włoszech, to jest super. Włosi to są tak fajni ludzie. W ogóle nie mają zero, zero napięcia jest u nich. Do pracy możesz przyjść spóźniony 20 minut. Zero stresu, zawsze uśmiechnięci, zawsze pomocni, otwarci ludzie, zawsze można z nimi porozmawiać. No niestety nie zawsze po angielsku, tylko po włosku, to jest trochę minus, ale naprawdę ich mowa ciała, to, że chcą ci pomóc, chcą z tobą porozmawiać, otwarci, jest niesamowita.
Twoja praca.
No w mojej pracy no, <laughs> na razie się dużo nie dzieje, sprzątanie pokoi, po 2-3 godzinki i potem siedzimy sobie z koleżanką w recepcji, pomagamy tam jak się da. Jedzenie oczywiście dostajemy z racji tego, że Włosi są otwarci.
No więc na wyjeździe jest według mnie bardzo fajnie. Atmosfera Sycylii i ludzi mieszkających tutaj jest dość zaskakująca w porównaniu do tej w Polsce. Ludzie są, mam wrażenie, bardziej otwarci i bardziej weseli, więc to jest akurat nieduży plus. W pracy czuję się dobrze, mam wspaniałą opiekę, mogę próbować <laughs> różnych rzeczy, różnych przysmaków, jak lody czy granidy i inne takie, więc wyjazd oceniam bardzo dobrze.
Pracuję tutaj w cukierni. Przygotowujemy tam różne słodkości i dekoracje, różne torty do sieci cukierni. Ludzie są bardzo fajni, jest bardzo miła atmosfera. Uczę się bardzo dużo nowych rzeczy, których no, w Polsce jakby tam się nie robi takich rzeczy, więc nie nauczyłabym się tego, nie poznałabym tutejszej kultury. No i jest bardzo ciekawie. Pogoda jest bardzo ładna, bardzo <laughs> mocno świeci słońce, jest bardzo ciepło i można korzystać z morza, opalać się i no ogólnie jest bardzo fajnie.
No to na Sycylii mi się bardzo spodobało. Ciepły klimat, plaża, nowe smaki przede wszystkim. Według mnie jest bardzo fajnie. W pracy, tak jak już koleżanka mówiła, z którą pracuję, jest super. Mogę próbować nowych rzeczy, codziennie dostaję śniadania. No, czego chcieć więcej? I zdziwiła mnie właśnie taka dobra strona tych ludzi, że od razu są tak miło nastawieni. Nieraz spotkaliśmy się z sytuacją, kiedy pan w sklepie dostaliśmy coś po prostu za darmo, bo zobaczył, że fajne dziewczyny jesteśmy, że jesteśmy miłe z Polski w ogóle i próbujemy się dogadać i mimo tej bariery językowej chciałyśmy i mimo, że nie znam włoskiego i mimo, że w mojej pracy nie mówią po angielsku, dobrze się dogadujemy. Nie wiem, jak to się dzieje, ale rozumiemy siebie nawzajem i jest naprawdę fajnie.
Mhm. No to myślę, że ludzie tutaj są bardzo specyficzni. Miasto mi się ogólnie podoba, ale jest brudno <laughs> wszędzie. Podobają mi się wycieczki, bo jeździmy w piękne miejsca i możemy zobaczyć różne inne rzeczy, których nie zobaczymy w Polsce. Ogólnie w pracy jest miła atmosfera, ponieważ personel nie krzyczy na nas i po prostu jest ludzki, jest miły. Pani często nam pozwala na spokojnie wszystko zrobić, żebyśmy nie miały, co mam powiedzieć?
Stresu.
Żebyśmy nie miały stresu. Co?
Czy nie da może nic?
Sądzę, że te praktyki dadzą mi więcej doświadczenia i inny pogląd na życie, bo nie wiadomo, co będę jeszcze robić w przyszłości, ale zawsze będę mieć jakieś wyjście po tym Erasmusie i technikum. I może pójdę dalej w tym kierunku i znowu będę na przykład tutaj we Włoszech w jakimś hotelu pracować.
No więc tak, na początku, przed samym wyjazdem, dosyć się bałam, mogę tak powiedzieć, bo też pisałam nawet do jednej z nauczycielek i się tak troszeczkę mówię, aj, bo takie okolice wyglądają na niebezpieczne, ja nie wiem, jak tak sobie oglądałam na Google i w ogóle. No, ale tak jak przyjechaliśmy, no to tak to pospacerowałam. Na początku nie byłam też przyzwyczajona do temperatur, ale teraz jak widać, no mamy dzisiaj 35 stopni, to dzisiaj już chłodno. <laughs> No, <laughs> mamy fajnego autobusiarza, który zawsze wozi nas na plażę, nazywa się Antonio. Bardzo szybko jeździ, wiatr we włosach, bryza morska, po prostu emocje takie nie do opisania, można rzec. No.
Wiesz?
Pracy też troszeczkę się obawiałam, zwłaszcza że na początku miałam zapowiedzianą pracę w hotelu, w którym mieszkamy i tak się cieszyłam dosyć, że nie będę musiała chodzić za bardzo w koszulach, że tu się dogadam, że będę sobie sprzątać i tak dalej. No ale koniec końców okazało się 5 minut przed wyjazdem, że jednak pracuję w innym mieście, w Milazzo, gdzie muszę dojeżdżać autobusem razem z Olą. No i Na początku właśnie tak w pierwszy dzień nam się tak nie za bardzo widziało to, ale byliśmy mega zadowolone, jak okazało się, że właśnie że właściciel nasz i pani, która tam pracuje, rozmawiają po angielsku i też można się jakby wykazać tym językiem, porozmawiać. No nie zawsze poprawnie, ale staram się jak mogę. Robimy, co mamy robić, są zadowoleni, więc chyba się dogadujemy. No i myślę, że jest dobrze też, jakby szefostwo nasze mówi, że podoba im się, że bardzo ładnie pracujemy, także jestem bardzo zadowolona z tego wyjazdu. No i myślę, że gdzieś tam może to otworzyć jakieś drzwi na przyszłość.
A więc jestem tutaj z projektem Erasmus na Sycylii. Ogółem sama Sycylia w sobie mi się podoba. Miasto Barcellona, w którym mieszkam, obecnie jest okej. <laughs> Natomiast bardziej podoba mi się miasto, w którym pracuję, czyli Milazzo. O samej pracy narzekać chyba nie mogę, ponieważ no, atmosfera jest sympatyczna i tak bardziej luźna. Podoba mi się fakt, że nie ma takiej bariery językowej, gdyż moi pracodawcy, jak i pracownicy mówią po angielsku, więc nie ma problemu z komunikacją. I kurde. To możemy zaczynać.
Do projektu Erasmus zgłosiłam się z chęcią zdobycia nowego doświadczenia. Bardzo mi się tu podoba, ponieważ mimo że przebywam tu dopiero od jakiegoś tygodnia, nauczyłam się naprawdę wiele. Ludzie są tutaj bardzo przyjaźni, otwarci. Dzięki temu, że tu przyjechałam, mogę poprawić swoje zdolności językowe oraz poszerzyć horyzonty. Pogoda jest bardzo ładna, jedzenie smaczne. Bardzo mi się tu podoba, polecam.
Dzięki projektowi Erasmus+ nauczyłam się nowych rzeczy i zdobyłam nowe doświadczenie. Poznałam tu świetnych ludzi i w pracy jest świetna atmosfera oraz pogoda jest bardzo super, jedzenie jest takie sobie, ale za to jest cudowne morze i zwiedziłam wiele pięknych miejsc.
Ja pracuję w restauracji, gdzie głównymi daniami są owoce morza i bardzo się z tego cieszę, bo w Polsce bym się tego nie nauczyła, na przykład obierania krewetek. Jest cudowna atmosfera u mnie w kuchni, mili ludzie, zawsze chętnie mi pomogą, jak czegoś nie rozumiem. I ogólnie tutaj też jest bardzo fajnie, jest cały czas gorąco, inni ludzie też są bardzo mili i jest cudownie.
Myślę, że ten projekt jest bardzo fajny, nauczy mnie wiele nowych rzeczy związanych z moją pracą, nauczy mnie pracowania z ludźmi, zwłaszcza z innego kraju. Pogoda jest tutaj bardzo fajna, po 30 parę stopni, bardzo jest tutaj ładnie i są ludzie bardzo fajni.
Projekt Erasmus to super sprawa. Jestem tutaj, by poszerzać swoją wiedzę językową, lubię poznawać nowe kultury i ludzi.
Od początku chciałam pójść na ten projekt, gdy usłyszałam, że mam szansę na Sycylię, wyjazd na Sycylię i cieszę się, żałowałabym, gdybym nie pojechała, bo jest tutaj naprawdę fajnie, są fajni ludzie, tacy inni, otwarci, jest bariera językowa, ale po to się uczyłam tego angielskiego i w pracy właśnie miałam okazję pogadać z dziewczyną i było naprawdę, naprawdę dobrze. I ogólnie fajnie, mega dużo różnych rzeczy, naprawdę jest inaczej niż w Polsce, nawet jedzenie, to, że jemy w różnych restauracjach i można zobaczyć, jak oni tutaj jedzą i podoba mi się to.
Podoba mi się tutaj. Muszę powiedzieć, że naprawdę spodobało mi się miasto, okolice, jak i w ogóle widok. Sycylia jest naprawdę ładnym miejscem. Nie spodziewałem się, że będzie tu. Doskwiera trochę klimat, to trzeba przyznać, że temperatury i suchość otoczenia jest straszna, natomiast da się tutaj żyć i naprawdę podoba mi się aura ludzi tutaj dookoła, podobają mi się jedzenie, kobiety.
Ogólnie na początku jadąc tutaj miałam takie myśli, że nie wiem, czy chciałabym tutaj pojechać, że czy mi się spodoba, czy jest w ogóle sens, ale jadąc tutaj, jak już przyjechaliśmy do hotelu i to byłam bardzo podekscytowana tym, jak tutaj będzie.
Ogólnie ludzie są bardzo mili, nawet bym powiedziała, że są bardziej sympatyczni niż w Polsce. Jak na przykład wchodzę do sklepu, to od razu pytają się, w czym nam pomóc i wszystko, są bardzo mili ludzie. Jeżeli chodzi o ogólny wygląd tego miasta, w którym jesteśmy na Sycylii, to jest o wiele więcej śmieci, jest o wiele więcej brudu, ale mimo tego dla mnie to i tak jest duże przeżycie, jadąc za granicę, że zobaczyłam po prostu, jak tutaj jest ładnie, mimo tych śmieci na ulicy i tak mi się bardzo podoba. W pracy też jest bardzo fajna atmosfera, mimo tego, że akurat housekeeping jest bardzo ciężkim zawodem, sprzątanie i w ogóle to jest, no ciężko jest, ale podoba mi się, bo jest fajna atmosfera, są naprawdę fajni ludzie i no nie mam się tak naprawdę do czego przyczepić na Sycylii, po prostu bardzo mi się tutaj podoba i nawet szybko leci czas i myślę, że będzie dobrze do końca wyjazdu.
Ogólnie mi się tu podoba. Ma całkiem ciekawy jest wyjazd. Podoba mi się Sycylia. I w sumie no, może nie tak sobie wyobrażałem miasto, w którym będziemy pracować, ale i tak jest takie fajne. Ciekawie wygląda, to na pewno. Co do miejsca pracy, to w sumie przyjemne, choć trochę miałem nadzieję na klimatyzację w środku. No tak samo jeśli chodzi o hotel, fajny jest. Jest, choć też tutaj jedna rzecz była z tym, że ja nie mam łazienki, ale to nic, można się, dzielenie się z chłopakami jest okej.
Znajdujemy się obecnie w mieście Barcellona Pozzo di Gotto. Miasto ogólnie samo w sobie jest nawet ładne, ale podobają mi się bardziej inne miasta na Sycylii, na przykład Taormina, w której byliśmy. A jeśli chodzi o pracę, to pracuję w Świętej Honoracie. Jest to taka lodziarnia, kawiarnia i pracuję na obsłudze klienta. Jest to dosyć ciężka praca, bo wszyscy mówią tylko i wyłącznie po włosku. Nawet obsługa. Jest tylko jedna osoba, która mówi w miarę po angielsku, ale też nie ma jej codziennie, a ja przychodzę codziennie. No i jeśli roznosząc zamówienia, też ludzie czasami pytają mnie o coś albo proszą mnie o coś, a ja muszę im mówić, że nie rozumiem, czego ode mnie oczekują. I muszę wołać kogoś z obsługi i też to jest dla mnie trochę niekomfortowe, no bo trochę jakbym sobie nie radziła. Jest to dosyć nieprzyjemne, ale no jakoś sobie radzić trzeba.
Ale ogólnie praca sama w sobie jest bardzo przyjemna, łatwa i jeśli chodzi o personel, to jest bardzo miły. Myślę, że ten wyjazd da mi wiele nowych doświadczeń, bo w obsłudze klienta pracuję po raz pierwszy i też zderzenie z taką dużą barierą językową da mi wiele... No, to jest coś nowego dla mnie.
Więc jestem tutaj na profilu hotelarskim. Mieszkam obecnie w Barcellona Pozzo di Gotto, a pracuję w Milazzo. I tam bardziej mi się podoba, jeżeli chodzi o klimat i tam też pracuję. Pracuję w większości na housekeepingu, ale też w restauracji. Jest bardzo fajnie, atmosfera jest super, ludzie też są super, mimo że tylko jedna osoba mówi po angielsku. Bardzo się z nimi dogaduję i czasami też dają mi jedzenie, <laughs> jak jestem miła. Więc bardzo mi się podoba. Ogólnie na Sycylii jestem pierwszy raz i we Włoszech też. I bardzo mi się tutaj podoba i chętnie bym tutaj wróciła. I sądzę, że po Erasmusie i całej tej przygodzie miesięcznej wyniosę dużo doświadczenia, bo na pewno na praktykach jest inaczej niż na tych, których byłam w Polsce i bardziej mi się tutaj podoba.